Wigo Serwis TV, dzień dobry Państwu, witam Państwa z mojego poddasza. Dzisiaj o wełnie mineralnej, o rewelacyjnej wełnie mineralnej. Stwierdziłem, że był to naprawdę bardzo dobry zakup. Wełna to jest w drugim gatunku wełna z odzysku, rozbiórkowa, z płyt warstwowych i można taką wełnę kupić i ja Państwu powiem, gdzie tą wełnę <clears throat> można kupić i nawet zamieszczę Państwu numer telefonu do tej firmy, która handluje tą wełną. Nie wiem, czy Państwu wspominałem, chyba nie, a może tak, na jakimś filmie. To miało być pomieszczenie, to poddasze, w ogóle nie byłem nim zainteresowany. Nie chciałem tutaj nic zrobić, bo to jest przeze mnie wynajmowane pomieszczenie całe, warsztatowe, włącznie z tym poddaszem i nie chciałem inwestować dużych pieniędzy, ale musiałem koniecznie ocieplić dach, dlatego że ciepło uciekało mi z tego warsztatu. No i jak były na dworze takie, <clears throat> no i jak były na zewnątrz temperatury zerowe, -5, to już odczuwałem to, że Wiguś chodzi pełną parą, chociaż ma naprawdę niezłą wydajność, to i tak to ciepło uciekało tymi wszystkimi szparami i tym nieocieplonym dachem. Dlatego kupiłem wełnę. Udało mi się znaleźć na OLX-ie firmę, która handluje taką wełną rozbiórkową z płyt warstwowych. Cena za metr kwadratowy sztywnej, twardej wełny 12 cm grubości. Cena za metr to jest około 10 zł netto, także bardzo dobra cena i powiem Państwu, że jestem z niej naprawdę zadowolony. Cały dach już jest ocieplony, przykręciłem płyty OSB, przykręciłem płyty karton gips i właściwie widzicie też, że zacząłem wykańczać poddasze. A teraz przejdźmy do wełny, bo za tym na pewno czekacie. No dobrze, dzisiaj głównie o tej wełnie i powiem Państwu, że ta wełna jest rewelacyjna. Ja jestem zachwycony tą wełną. Jeśli Państwo chcecie się dowiedzieć, gdzie można ją kupić i dokładnie coś na temat tej wełny, no to służę Państwu informacjami. Przede wszystkim dostaniecie tam różne kawałki wełny, różne szerokości. To wszystko jest zapakowane na jednej palecie. Paleta ma około 30 metrów kwadratowych i są tam różne szerokości, ale obojętnie jaka będzie szerokość, czy 20 cm, czy 14 lub 15 cm, to jeden wymiar zawsze jest stały, a mianowicie grubość, która ma 12 cm. Każdy kawałek, obojętnie jak długi, jak szeroki, zawsze ma jeden stały wymiar 12 cm. I w moim wypadku tutaj było to bardzo dobre, bo 12 cm wsadziłem w dach, a belka ma 15, czyli zostawiłem 3 cm powietrza, które tam może sobie krążyć, żeby belki nie zgniły. Aha, zanim jeszcze powiem coś o zaletach, to powiem coś o wadach. Wełna ma 12 cm. Tak jak mówiłem, stały wymiar, ale co jakiś kawałek i w każdej palecie znajdziecie parę takich kawałków, jest jakby taki kawałek, zobaczcie, wybrakowany z takim falcem.
No niestety zdarzają się takie kawałki i wówczas tu ten wymiar to jest 10 cm. Trudno, coś za coś, co jakiś czas taki kawałek. Ja takie kawałki używałem na docinki i gdzieś tam wykorzystywałem. Już mówię Wam, jakie są jeszcze zalety tej wełny. Przede wszystkim ja jestem zachwycony, jeżeli chodzi o docinanie tej wełny. Bierzecie, ja akurat muszę dociąć, będę potrzebował, nie będę marnował towaru, będę potrzebował kilka kawałków, które mają 15 cm szerokości. Zobaczcie, jak to się docina. 15 cm. Oczywiście można to robić dokładniej. Ja tylko Państwu pokazuję, że formowanie tej wełny, docinanie naprawdę nie jest kłopotliwe. Ja jestem zachwycony. Nie tylko docinanie jest łatwe, ale upychanie w stropie czy w dachu też nie stanowi żadnego problemu i jest proste. Zobaczcie, jak to robiłem. Cofniemy się troszeczkę, no myślę 2-3 godziny wstecz, kiedy właśnie szykowałem ostatni element tego dachu. Zapraszam Państwa. To już jest końcówka mojego dachu. Tak jak widzicie, tu doszła płyta OSB. Zostawiłem ten odcinek, żebyście Państwo widzieli, że upychanie tej wełny to naprawdę nie jest problem. Wystarczy dociąć odpowiedni kawałek i na siłę go wsunąć, czyli docinajcie zawsze troszeczkę większy niż potrzeba. Łączenie kawałków to też nie problem. Wystarczy, że utniecie pod wymiar dwa kawałki i na siłę wsuniecie, wszystko się trzyma. Naprawdę niepotrzebne żadne sznurki, nic. Wszystko jest upchane szczelnie. Oczywiście, może będą takie miejsca, gdzie będziecie musieli użyć pianki i ja też tak robiłem. Jeżeli pojawiła się jakaś szczelina, uzupełniałem to wszystko pianką i myślę, że takie rozwiązanie jest dobre. Wezmę teraz aparat i pokażę Państwu z bliska.
Poddasze kompletnie nie było szczelne. Tak jak widzicie, poupychałem tutaj wszystko, co miałem. Resztki wełny, które zostawały, nadawały się idealnie po to, żeby je poupychać. Myślę, że dosyć szczelnie to zrobiłem. Tak jak widzicie, uzupełnione wszystko jest. I teraz tak, tu zakończyłem tą folię. Nie powinienem zakończyć, powinienem uciąć dłuższy kawałek, ale zrobiłem to tak świadomie, żebyście Państwo widzieli. Zaraz tu dosztukuję, przykleję folię i też będzie ok. No dobrze, w międzyczasie założyłem już tą folię na tą wełnę, którą przed chwileczką widzieliście. I teraz jesteśmy w takiej strefie. Chcę pokazać Państwu te trzy warstwy. Tu mamy wełnę i folia aluminiowa paroizolacyjna, płyta OSB 12 i płyta karton gips. I to jest kompletny mój dach, nic więcej nie będzie. Dlaczego to pokazuję? Dlatego, że wielu z Państwa już mi pisało na poprzednim filmie, że 12 to za mało, daj więcej. Nie mogę dać tutaj więcej, bo zobaczcie, ile ja mam tutaj odległość od dachu. To jest pomieszczenie poddasze warsztatowe, to nie jest dom mieszkalny. W takim razie uważam, że to w zupełności mi wystarczy. Ja chciałem tylko, żeby to ciepło mi nie uciekało, no i może latem, żeby aż tak mocno się nie nagrzewało. Ja wiem, że Państwo we własnych domach, we własnych pomieszczeniach, kiedy macie tą normalną wysokość 2,50 powiedzmy, możecie spokojnie dać dwie warstwy takiej wełny. I ktoś mi nawet napisał, że on już użył na swoim poddaszu dwie warstwy takiej wełny na przekładkę i uzyskał 24 cm przestrzeń i mówi, że latem przy 35 stopniach temperatury na zewnątrz on ma na poddaszu chłodniutko. Być może ta wełna jest naprawdę dobra. Nie wiem, co mam Państwu tu jeszcze pokazywać. Myślę, że wszystko już wyjaśniłem, czyli ja poprzestaję na tych 12 centymetrach. W moim przypadku nie może być więcej, bo po prostu głową uderzałbym w sufit. Trudno jest tak, a i tak jest dobrze. No dobrze, na koniec, czyli tak jak obiecałem, tu w tym momencie pokazuje się namiar do firmy. Numer telefonu, gdzie możecie zadzwonić, gdzie możecie zapytać się o tą wełnę. Gdybym miał wypowiedzieć się na temat, czy polecam Państwu tą wełnę, oczywiście, że tak. Ja polecam. Wśród Państwa, jeżeli są osoby, które zajmują się ociepleniami stropów i tak dalej, mogą się więcej na ten temat wypowiedzieć. Ja to mówię z perspektywy laika, który kupił wełnę naprawdę bardzo tanio, tak uważam. I wełna się sprawdza, wystarczy, że trochę napalę w wigusiu i w tej chwili już tu jest naprawdę ciepło i nie ucieka to ciepełko tak jak to było przedtem, więc wełna się sprawdza, ja jestem zadowolony.
I jeszcze Państwu pokażę, powstaje naprawdę piękne poddasze. Naprawdę. Jeszcze trochę roboty, ale kto by się bał roboty? To cała przyjemność. Ale pomyślcie potem, Jak tu może być fajnie i przyjemnie.
W opisie też Państwo możecie znaleźć informację, gdzie kupić tą wełnę. Naprawdę rewelacja. Polecam. Wigo Serwis TV, pozdrawiam.